NATO na tak zwanej flance wschodniej, jeśli państwa sojuszu nie udzielą mu politycznego poparcia dla jego agresywnych działań wobec syryjskich Kurdów. No, to biorąc pod uwagę również, że Turcja to główna armia w ramach sojuszu NATO.
No i poważny. Poważny członek NATO, oczywiście. No, panie redaktorze, no tak to niestety jest, że w organizacji, w której jest tylu członków, to zawsze są jakieś swoje interesy. Turcja gra rolę, Erdogan gra, że tak mówiąc kolokwialnie, ostro, ale no ja jego choćby wypowiedź, komentarz, który pan przytoczył na temat prezydenta Macrona, świadczy o tym, że on też dostrzega interes tego sojuszu. I ja mam nadzieję, że dzisiaj rozpoczynający się szczyt, no jakby potwierdzi jedność NATO.
No wszyscy na to czekamy, to prawda.
Nie jest to może, nie jest to tylko moje płonne jakieś marzenia, no ale takie racjonalne moje analizy, moje przeświadczenie, no bo choćby z tego, co pan mówi o Erdoganie, co pan cytował, no on jednak widzi, że korzyści z tego no ma, że chce więcej wyciągnąć.
Panie pośle, no.